Okej, tam w tle słychać kolegę, który pracuje, więc nie będziemy mu przeszkadzać. <laughs> Ale tak, żeby zrozumieć ideę i zasadę wykorzystywania membrany w wykonywaniu szczeliny wentylacyjnej, należy zrozumieć budowę całej przegrody i zasadniczo też metodę, czy tam sposób działania samej izolacji, tak? Spróbuję Wam nakreślić, jak wygląda przekrój. Spróbuję to zrobić tak, żeby było widać wszystko fajnie, wyraźnie. No więc zaczynając od naszego muru, jest mur, na którym mamy wieniec żelbetowy, powiedzmy, że to są nasze pręty. No i dalej jest pustaczek, tak? Na tym wieńcu w naszym przypadku, i należy na to zwrócić uwagę, bo to nie zawsze tak jest, ale należy zwrócić na to uwagę, my mamy murłatę, która jest wysunięta do zewnętrznej strony. Tutaj mamy zewnętrzne, tutaj mamy wewnętrzne, zewnątrz, wewnątrz, cokolwiek. Tutaj jest nasza murłata. Na niej mamy naszą połać dachu, czyli dalej krokwie. Połać dachu wygląda powiedzmy tak. No i w dalszym ciągu mamy, tutaj jest deska okapowa i w dalszych warstwach mamy nasze deskowanie, czyli tutaj na krokwiach jest nasze deskowanie. W postaci tutaj jest po prostu deski calówki. Na deskowaniu jest nasza membrana wiatroizolacyjna, tudzież po prostu wiatroizolacja. Zaznaczymy ją sobie w ten sposób. Tak się generalnie właśnie to robi, ale mniejsza o to. Tak więc tutaj jest nasza membrana. Nadałem jej jakiejś grubości, żeby była po prostu zauważalna. Jak ona jest dalej obrobiona, to już nie mój temat. Generalnie są obróbki, które tutaj po prostu zamykają dalej i obrabiają tą deskę, więc tam wszystko działa jak należy. Mniejsza o to, na naszej membranie jest kontrłata i na kontrłatach są łaty. W odpowiednim odstępie oczywiście w zależności od tego, jakie jest poszycie. No i na tych łatach są dalej już elementy poszycia, nie wiem, dachówka w tym wypadku jest, więc narysuję coś, co będzie imitować dachówkę. No i dalej idąc w drugą stronę, jak tu jest nasza krokiew, no to <clears throat> my mamy teraz za zadanie wykonać szczelinę wentylacyjną, więc ona jest tu, pod deskowaniem, tak? Trochę nieproporcjonalnie w stosunku do deskowania mi to wyszło, ale coś takiego. No i teraz na naszej szczelinie mamy znowu wiatroizolację. Z tym, że teraz zwróćcie uwagę na to, że tutaj od zewnątrz przychodzi już ocieplenie. To ocieplenie zostanie tutaj wyciągnięte do naszej szczeliny, zacięte pod szczelinę, tak że będzie wypełniać tutaj całą tą wolną przestrzeń, tak? To jest nasza izolacja w tym miejscu. Jeżeli mur belka jest przesunięta, no to tutaj oczywiście jest taki fragment, na który też trzeba zwrócić uwagę, to jest bardzo ważne miejsce, często pomijane i zapominane. Zostaje tutaj dziura, pustka powietrzna, która wietrzona z góry na przykład, bo styropian się klei przecież na placki, nie? To tutaj wpada sobie powietrze, zawiewa nam pod mur belką, która też nie zawsze na wieńcu leży równo.
i generalnie sobie potrafi tutaj podwiewać nam już do jakiejś tam izolacji, a jeżeli ktoś na przykład zbudował tak zabudowę, że sięga w zasadzie dotąd, no to tutaj izolacji nie ma, już mamy znowu przemarzanie. Tak więc kolejna ważna rzecz. Wracając do naszego tematu. Nasza szczelina wentylacyjna znajduje się tu. My sobie membraną pociągnęliśmy odtąd na naszej murbelce. Tutaj pojechaliśmy pionowo do góry i w zasadzie to tyle. <clears throat> Tutaj jest już nasza szczelina, więc nasza membrana ma dalej przebieg w tym miejscu. Pod połacią dachu, tak? To jest nasza membrana, tutaj jest na grubo zaznaczona, żeby była widoczna, jaki jest jej przebieg. No i teraz nasz kominek, który pokazywałem, który mam tutaj. Nasz kominek wentylacyjny jest zamontowany w połaci dachu w tym miejscu, tak więc on znajduje się tutaj, powiedzmy, w ten sposób, obrobiony przy membramie. No i teraz mamy wlot powietrza jest następujący tutaj, przez kominek. Tutaj mamy otwór w deskowaniu. Ta izolacja tutaj ze styropianu również jest do naszej listwy, więc szczelina jest zachowana. No i dalszy przebieg jest w ten sposób, do naszej szczeliny. Szkoda, że nie ma jakiegoś koloru, byłoby to lepiej widoczne. No i naszą szczeliną sobie powietrze zasuwa. Tyle teorii, teraz tyle rysowania. Teraz dlaczego używamy w tym miejscu membrany, a nie sznurków? Bardzo ważną rzeczą, aha, jeszcze może dorysuję resztę, powiedzmy, że tutaj jest nasza izolacja w poddaszu. Więc nasze izolacje są połączone, to jest jedyny słaby element. Tutaj jest zawsze punkt, w którym jest najgorsza termika. Mniejsza o to. Zasada działań izolacji termicznych włóknistych, czyli wszelkiego rodzaju wełny, wszelkiego rodzaju granulaty do zasypywania, tylko nie styropianowy. Ale umówmy się, że tutaj byśmy go nie chcieli użyć. Wszelkiego rodzaju materiały włókniste, w których izolatorem jest powietrze, które jest w tym materiale powietrzem stojącym. Włókna drzewne, włókna celulozowe, włókna z wełny szklanej, mineralnej, skalnej. To wszystko działa na takiej zasadzie, że to powietrze jest zatrzymane gdzieś tam pomiędzy tymi włóknami w bardzo niewielkich ilościach i ono się nie przemieszcza i w ten sposób nie ma efektu przesuwania ośrodka tak jakby ciepła, czy tam energii. Nie ma przepływu energii przez ten materiał izolacyjny, gdyż powietrze jest izolatorem, które stoi i jest właśnie rozbite na dużą ilość małych cząsteczek i w tym momencie spełnia swoją rolę. I teraz wyobraźcie sobie, że wpuszczamy tutaj do szczeliny wentylacyjnej, wpuszczamy świeże powietrze, które jest zimne. Zimą jest po prostu zimne, tak? I wpuszczamy je do tej izolacji od tej strony, która jest na przykład zrobiona na sznurkach. I w tym momencie co robimy? W zasadzie to wyciągamy całe ciepło, które się w tej izolacji z tej strony nagromadziło, no bo izolacja generalnie służy też do tego, żeby ochronić nas przed stratami ciepła. To nie jest tak, że ona broni nas przed zimnem z zewnątrz. To jest absurdalne w ogóle podejście. To tak nie działa. Zawsze z ośrodka wysokiego ciśnienia do niskiego ciśnienia. W środku jest wysokie ciśnienie, na zewnątrz jest niskie. To wynika z różnicy temperatur. Także fizyka znowu. No to teraz wyobraźcie sobie, że nasze ciepło się gromadzi tutaj w izolacji i im dalej w tej izolacji, tym łatwiej będzie ono transportowane na zewnątrz. A wyobraźcie sobie, że my wtłaczamy tutaj powietrze i ta nasza izolacja nie jest niczym zabezpieczona i to powietrze sobie po prostu fruwa tutaj w środku do tej izolacji, penetruje ją. Co się dzieje? Ten punkt przejścia temperatury z ujemnej na dodatnią w okresie zimowym zaczyna się nam przesuwać do środka, a nasza izolacja przestaje działać, bo jest po prostu wietrzona, ona jest wydmuchiwane, jest to powietrze, które powinno w niej stać, ono jest tam wydmuchiwane. Tak więc zasada numer jeden, nigdy nie narażamy, nie wystawiamy izolacji na bezpośrednie działanie zimnego powietrza, no bo w tym momencie ona nie funkcjonuje tak, jak powinna. Kolejna rzecz jest taka, że <clears throat> nawet w sytuacji, kiedy mamy poddasze, w którym nie ma deskowania, a jest tylko membrana, no to w takim wypadku izolację daje się bezpośrednio do membrany. Ale zaraz. Przecież tam znowu jest membrana, tak? Dlaczego nie sznurki? No, można by to przeskoczyć, no z pewnych względów nie, no bo nie ma jako tako warstwy wodoszczelnej już w tym momencie, ale tak na logikę, no to gdyby tam nie było też membrany, to działałoby się dokładnie to samo. Więc dlaczego w sytuacji, kiedy mamy szczelinę wentylacyjną, to tej membrany byśmy tam nie chcieli dać? <clears throat> Wracając do idei i zasady działania izolacji włóknistych, to nasza izolacja powinna być niczym innym jak... Czy tutaj będzie widać? Tutaj będzie widać. Nasza izolacja w tej sytuacji powinna być niczym innym jak materiałem zamkniętym w tak zwanej kanapce. Tutaj mamy warstwę wiatroizolację, czyli warstwę paroprzepuszczalną. Tak, to jest nasza wiatroizolacja, a od spodu z kolei mamy warstwę nieprzepuszczalną paroizolacyjną, która ma ograniczać transport czy tam migrację wilgoci do izolacji. No i teraz zasada przepływu tej wilgoci w tej izolacji jest następująca, że znowu od wewnętrznego do zewnętrznego ośrodka, gdzie tutaj panuje wysokie ciśnienie, bo jest dodatnia temperatura, a tutaj będzie temperatura ujemna.
W tą izolację, w tą paroizolację, która pomimo tego, że jest materiałem, tworzywem sztucznym najczęściej, no chyba się, no są jeszcze z papieru na przykład woskowanego, to one i tak nie posiadają takich właściwości, które by sprawiły, że na przestrzeni dużej ilości czasu i że w tym długim okresie czasu, na przykład w okresie zimowym, kiedy to permanentnie jest różnica temperatur, żeby do tej izolacji żadna wilgoć się nie dostała. Zawsze jest jakiś margines, po pierwsze błędów wykonawczych, a po drugie no to matematycznie to się po prostu nie składa. Paroizolacja nie ma współczynnika SD na poziomie nieskończoność. Zawsze ten współczynnik ma jakąś swoją wartość, no i to z czasem zawsze coś się tam przedostanie. No mało tego jakby nie było, no to nasza paroizolacja nigdy nie jest jedną ciągłą izolacją na powierzchni całego dachu. Zawsze są jakieś łączenia, spoiny i tak dalej, przejścia instalacyjne i tym podobne. Tak więc zawsze coś się dostanie do tej izolacji naszej, no i właśnie w celu umożliwienia swobodnego przepływu już tej wilgoci, jeżeli się ona znajdzie po prostu w tej izolacji, no trzeba ją pozwolić wypuścić, więc wypuszczamy ją przez membranę. Owszem, gdyby tutaj membrany nie było, to po prostu by to sobie wyfrunęło tak samo, ale nasza, znowu wracając do zasadności działania izolacji, termoizolacji włóknistych, ta termoizolacja będzie miała po prostu dużo gorsze właściwości w takiej przegrodzie. Trochę się nagadałem, no ale to trzeba było powiedzieć, bo widzę, że jest bardzo dużo takich nieścisłości w tej kwestii. Ludzie się zarzekają, że sznurki wystarczą, bo po prostu powietrze tam śmiga i wszystko będzie ok, nie? Także no, zapominają o tym jednym bardzo ważnym argumencie. Także zwracajcie na to uwagę, bo to jest bardzo ważne. W momencie, kiedy nie dajemy tutaj membrany, a damy sznurki, to cała masa energii po prostu przepływa przez naszą przegrodę znacznie łatwiej. Albo tak kolokwialnie rzecz ujmując, jest wysysana z tym zimnym powietrzem z naszej izolacji, z naszej zabudowy. Tak więc wiąże się to niestety, ale ekonomicznie, z punktu ekonomicznego wiąże się to z ogromnymi stratami materialnymi potem w użytkowaniu, gdyż dużo trudniej będzie, dużo łatwiej będzie ciepło uciekać przez taką przegrodę niż przez przegrodę, w której izolacja termiczna będzie zamknięta w kanapce. Tyle. Wracamy do działania. Okay, mam nadzieję, że to pozwoli Wam zrozumieć wiele takich rzeczy, których może do tej pory nie rozumieliście, ale które są bardzo istotne i należy na nie zwracać uwagę. Nie można tego pominąć w Tak jakby w kontekście rozpatrywania budowy całej przegrody, tak? No, nie można traktować izolacji poddasza jak wykonywanie samej izolacji. Nie można traktować samej zabudowy poddasza jak wykonywanie tylko zabudowy. No, to są niestety elementy powiązane i należy to mieć na uwadze. No i tak samo powiązane są to elementy na przykład z czymś takim jak tu, czyli jeżeli jest konieczność wykonania szczeliny, bo jest pełne deskowanie, także to jest kolejny aspekt, który trzeba mieć na uwadze. Także gdybyście czegoś nie zrozumieli, bo dla mnie to na przykład jest normalne i oczywiste, bym powiedział, i może troszeczkę gdzieś coś za bardzo pogoniłem, to gdybyście czegoś nie rozumieli, to po prostu pytajcie śmiało, postaram się wyjaśnić, ewentualnie rozwinąć jakieś inne zagadnienia, których jeszcze tak jakby, które nie były wystarczająco jasne w tym materiale. I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca części praktycznej, więc zasadniczo montażu samej membrany i wytwarzania tym samym szczeliny wentylacyjnej. Tak to wygląda w praktyce. My to robimy tak, a nie inaczej. Sprawdza się to, jest to odrobinę czasochłonne, aczkolwiek no, niemożliwe do wykonania. Zostało nam jeszcze odrobinę prac jakichś tam wykończeniowych do zrobienia przy tym. Tam jakieś rozdarcie trzeba będzie naprawić, zabezpieczyć, także takie drobne niuanse, jeszcze kosmetyka generalnie. Tyle odnośnie samej szczeliny wentylacyjnej. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat na przykład tego, jak ja kosztorysuję takie rzeczy i jak to wygląda finansowo, no to zapraszam Was oczywiście na Patronite'a. Tam jest taka odpowiednia, że tak powiem, rubryka, w której takie informacje będą się znajdować i będą się pojawiać takie filmy dla bardziej zaawansowanych, że tak powiem, użytkowników, wykonawców i przede wszystkim wykonawców. Dla inwestorów raczej mało interesujące wątki, ich interesuje bardziej druga strona medalu. Tyle, my działamy dalej. Do zobaczenia.